Witajcie, cześć i czołem. Zastanawialiście się kiedyś, be, kiedy będzie koniec świata? Apokalipsa, czyli to, co jest opisane w Nowym Testamencie na samym końcu, jako, jako rewelacja, Armagedon świętego Jana, że cała ziemia do góry nogami będzie poprzewracana. Ludzie będą ginąć. Diabeł se będzie tam po ludziach se skakał. I ziemia, i będzie koniec wszystkiego, będzie koniec. A zastanawialiście się kiedyś, o co chodzi z tą apokalipsą, z tymi dniami ostatecznymi? Czym są te dni ostateczne? Ja z mojej perspektywy kiedyś wierzyłem, że właśnie są dni ostateczne. Gdzieś tam myślałem, że faktycznie świat jest taki zły i, i kiedyś musi nastąpić ta chwila, że będzie apokalipsa, że ziemia będzie zniszczona, a Jezus weźmie i, i nas stąd zabierze. No nie do końca wierzyłem w to tak, jak wierzę w inne rzeczy, ale ta wiara po prostu... W pewien sposób wierzyłem w to, bo widziałem rzeczy, które się dzieją na świecie, tak? Teraz patrzę na to trochę z innej perspektywy, że apokalipsa i te dni ostateczne to są, jest to duchowy, duchowa, jest to duchowy stan, który jakby Bóg ma cały czas w zanadrzu, żeby po prostu w cudzysłowie nam tym przywalić z góry. Na zasadzie, żeby nas pobłogosławia, pobłogosławić takim o, dniami ostatecznymi, żebyśmy to czuli, żebyśmy to widzieli, żebyśmy doświadczyli takiej apokalipsy w swoim życiu, na przykład, że coś się dzieje okropnego, albo nie tyle okropnego, co, co mamy to doświadczyć tych dni ostatecznych. Czyli coś idzie ku końcowi. Czyli coś się całkowicie zmienia. Apokalipsa, czyli coś, co e, umiera, naro-, naradza się jakby na nowo, w bólach. Nie wiem, dlaczego tak jakoś dzisiaj o tym, o tym, o tym mówię, ale może dlatego, że dzisiaj jest jakiś taki dla mnie dzień ostateczny. Ja nie wiem, życzę Wam wszystkim pięknego, spokojnego dnia listopadowego i przemyśleń na temat ostatecznych dni i apokaliptycznych. Czy faktycznie to chciał nas Pan Bóg przestraszyć tym, czy jednak dać nam nadzieję, miłość i wiarę? I tu się pojawia to pytanie.